Drodzy bracia i siostry, od dzisiejszej niedzieli zaczynamy słuchać przez pięć następnych tygodni fragmenty Ewangelii o chlebie. Warto się zastanowić, w jakim kontekście słyszymy w Piśmie Świętym słowa o chlebie, żeby to słowo przyjąć i się w nim znaleźć. Gdy Biblia mówi nam o chlebie, to ma ten chleb zawsze charakter wieloznaczny. To mowa nie tylko o chlebie materialnym, lecz też o chlebie duchowym, o tym wszystkim, co nam pozwala żyć i daje nam sens i radość. Nie samym chlebem materialnym żyje przecież człowiek, lecz też dobrym słowem. A dobrym słowem możemy czasami dłużej żyć, dłużej aniżeli bochenkiem chleba. I tu widzimy paradoks, który nas zastanawia i ma wiele do powiedzenia. Bóg chce nam dać chleb i daje go każdego dnia, ale mamy czasami wrażenie, że ludzie nie wyciągają za bardzo ręce po ten chleb. Kolejki na ten chleb się nie widzi. Nie jesteśmy głodni, czy też jesteśmy wystarczająco nasyci? A może wstydzimy się przyznać, że jesteśmy głodni duchowo. Materialnie jesteśmy dosyć zaopatrzeni, to dobrze. Finansowo też idzie nam lepiej, aniżeli może trzydzieści lat temu. To też dobrze. Oto przecież modlimy się często, żebyśmy finansowo i materialnie stali na stabilnym fundamencie i cieszymy się, gdy tak jest. Ale do udanego życia należy jeszcze coś więcej. Nie samym chlebem żyje przecież człowiek. Wartości duchowe to też pewnego rodzaju chleb. One nadają życiu głębokość i fundament, na którym możemy stabilnie stać i budować życie. Bez tego fundamentu duchowego nawet chleb powszechny nie będzie pewnego dnia smakował. To, co naszą generację charakteryzuje, jest to, że przestajemy pytać. Pedagodzy, psycholodzy, filozofie zauważają, że czym więcej jest człowiek nasycony materialnie, tym mniej ma pytań w stosunku do Boga, do życia i do samego siebie.
To nie jest naturalnie reguła, która zawsze musi się zgadzać, ale obserwacja, którą też często robimy. Człowiek dzisiejszy przestaje pytać. Nie chodzi tu o takie pytania jak gdzie mogę więcej zarobić, czy też gdzie mogę coś taniej kupić, lecz o pytania, które mają zaplecze egzystencjalne. Skąd przychodzę? Po co jestem? Dokąd idę? Jeden z dzisiejszych filozofów chrześcijańskich napisał myśl, która trafia w sedno i ona daje nam coś do myślenia. On mówi tak. Biedny jest człowiek, gdzie nie znajdzie odpowiedzi na swoje pytania. A jest, jeszcze biedniejszy jest wtedy, gdy nie ma pytań. Ta myśl odzwierciedla trochę sytuację w naszych społeczeństwach, które stają się coraz więcej przekonane, że nie trzeba pytać, bo internet wie wszystkie odpowiedzi na moje pytania i daje nam nawet odpowiedzi na pytania, które wcale nie postawiamy. Ale prawda o człowieku jest troszkę inna, aniżeli nasze czasami powierzchowne patrzenie na życie naszego społeczeństwa. Gdy patrzymy głębiej, zauważymy coś innego. Jest w rzeczywistości dużo głodnych i biednych, którzy sobie życzą być nasyceni, bo mają pytania do Boga, do życia i do samego siebie. By spotkać naprawdę głodnych, trzeba się przejść po szpitalach, po klinikach, po zakładach psychiatrycznych. Trzeba się przejść po domach opieki społecznej, po sierocińcach, po domach dziecka. W oczach tych ludzi widzi się głód. Głód być kochanym i dowartościowanym. Głód, by w sercu doświadczyć, że jest ktoś, kto mnie kocha i mogę mu zawsze zaufać. Żeby spotkać naprawdę biednych, trzeba mieć czasami odwagę odwiedzić też ludzi w więzieniu. W spotkaniu z nimi czuje się ich głód na przebaczenie i pokój w sercu. Głód na spotkanie się z Bogiem, który mi przebaczy i da mi szansę w życiu zacząć na nowo. By spotkać prawdziwie głodnych i pytających, trzeba się przejść do, po, na peryferia miasta, bo oni się czują, oni się często ukrywają, boją się, czy też wstydzą się iść między ludzi, bo nie chcą być swoimi problemami dla nikogo obciążeniem. Oni są samotni, głodni na miłość i kontakt z kimś, który by miał dla nich czas i ich posłuchał.
A gdy przyjdzie noc, pali się czy też nie pali się w ich oknach światło. Czuje się, że za ich firankami ukrywa się smutek i samotność, ich lęk być zdradzonym i opuszczonym. Za ich firankami ukrywa się też poczucie ich bezsilności i rozczarowania, gdy w życiu się wiele nie udało. Ale za ich firankami czuję też się cichą nadzieję, że przyjdzie wkrótce ktoś, kto mi pomoże zaspokoić mój głód duchowy. Pan Bóg powołał Kościół między innymi, nie tylko, między innymi po to, by był dla ludzi pewnego rodzaju piekarnią. Miejscem, do którego można przyjść, mogą przyjść wszyscy pytający, wszyscy głodni duchowo, by znaleźć ulgę i nasycenie. Kościół jest piekarnią, w cudzysłowie, Kościół jest piekarnią dlatego, bo Jezus, chleb życia, jest jej gospodarzem. Każdy, kto do tej piekarni Kościół przyjdzie, może otrzymać przez posługę Kościoła chleb życia, chleb słowa i chleb życia wiecznego. Chleb dla duchowo głodnych i ubogich, który dzisiaj w imię Jezusa ma Kościół rozdawać, to na pewno nie tak zwany zastrzyk z moraliny. Taki zastrzyk z moraliny, no to też w cudzysłowie, taki zastrzyk powstaje wtedy, gdy się drugiemu wymyśla za jego błędy i robi mu cały czas wyrzuty sumienia, że moralnie zawiódł. Na przykład, idzie ci źle, jesteś duchowo głodny, to dlatego, że sam jesteś sobie winny. Gdybyś wypełniał wszystkie przykazania Boże, gdybyś nie grzeszył, gdybyś się modlił, nie miałbyś problemów, w życiu by ci szło cały czas dobrze. Siedź cicho, nie skarż się, bo sam jesteś winny. To jest zastrzyk z moraliny, który nie motywuje, ale demotywuje przyjść do Kościoła jako piekarni Bożej, by szukać w niej ciepła, siły i wzmocnienia. Dać jako Kościół głodnemu duchowo chleb życia, to mu powiedzieć: przyjdź do Chrystusa taki, jaki jesteś, bez maski na sercu. Jesteś dla Boga zawsze wartościowym, mimo wielu twoich błędów. Przyjdź i ogrzej się Słowem Bożym, bo twoja codzienność jest czasami zimna jak lodówka. Opowiedz mi o twoich troskach, ja nie będę cię osądzał. Pokaż mi twoje rany, a ja nie będę się z nich śmiał.
Kościół jako piekarnia Boża jest duży i bogaty w miłosierdzie i może pomieścić wszystkich duchowo głodnych. My należymy też do nich. W takiej piekarni nikt jeszcze nie umarł z głodu. Kto żyje z Chrystusem, nie może życia przegrać, tylko wygrać, bo On jest chlebem życia. Amen.